Dobra.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Nomine Patris Christa.
Bo jest
Pierwsze ruchy.
Ostatnio fajny film oglądałem, Blood and Honor.
Ja myślę, że tu lepsze jest
Ej, ale moi to by wyparowali od czegoś takiego.
Eee, średniowieczni najemnicy tam Włochy i fajnie, fajnie zrobiony film z
jest trochę przewaga przeciwnika po tej stronie wobec mojej kumpla.
Ruchy chaosu już zostały zrobione.
Nigdy bym go nie znalazł, sobie założyłem konto na Filmwebie i oceniłem ileś
Janek, wszystko już?
Co?
filmów i on zaczął mi proponować.
Mogę ruszyć?
Tak, tak.
Nigdy bym tego filmu nie odnalazł, po prostu tak z automatu.
Jak, jak się nazywa?
No to ja skitam.
No są stary pewnie.
Teraz Blood and coś.
To ja skitam i tutaj.
Gdzieś to dobrze
Tak, dawaj.
Nie, nie wiem, czy Blood and Honor, ale tak chyba coś w tym stylu.
Tylko tak, żeby od razu coś ewentualnego mogła widzieć.
Średniowieczne, naprawdę zajebiste klimaty. E, fajnie jest pokazane, jak zaczynają e, szturmować, zaczynają szturmować zamek.
Cokolwiek, lekka kawaleria będzie wiedzieć, że ona coś mogła. To w ogóle, Klara jest za daleko, faktycznie.
E, I ko komunie daje dla tych wszystkich tych najemników, to takie bandy, taka banda takich zabijaków.
Stój ci się tam ludzie.
Tam e, i idźcie na komunię, wchodzi jakaś babka tam, idźcie do mnie, ma piwo, tak?
Czego ma to?
Potem wchodzi drugi gostek, przyda, biegną na ten szturm, wszyscy tacy zadowoleni, przychodzi gostek, dobra księże, teraz ja komunię, wziął z tego kielicha wszystkie łopatki <laughs> i, i poszedł
Yy, orki, yy, znaczy ten, gobliny oblały animozję i pobiły się z, z orkami, nami stoi.
Raczej nie, nie może.
szturmować. Nie no, fajnie, fajnie zrobiony.
Pierwsza tura ruchu
Ja dlatego cię pytam,
Podobał mi się.
chaosu. Nie ma
A zaraz
czy powiem.
non-charge.
sprawdzę.